VTA Anlagenbau. Wasz partner w zakresie kompletnych technologii oczyszczania ścieków. Nasza praca rozpoczyna się od dokładnej analizy ścieków. Nasi inżynierowie i technolodzy nadzorują cały proces, od wstępnych analiz po uruchomienie instalacji. Dzięki projektowaniu 3D i produkcji pod indywidualne zamówienia jesteśmy w stanie dostarczyć urządzenia i systemy łączące w sobie efektywność i niezawodność. Nasza oferta obejmuje produkcję zarówno prostych elementów z tworzyw sztucznych, systemów dozujących i zbiorników, po kompleksowe montaże złożonych instalacji. Własna produkcja gwarantuje najwyższe standardy jakości. Nasz doświadczony zespół montażowy zapewnia sprawne i terminowe montaże u klientów. Wśród naszych wyrobów znajdą Państwo jedno- i dwuścienne zbiorniki z polietylenu lub polipropylenu. Nasz zespół projektowy umożliwia jednostkowe wykonania urządzeń pod indywidualne zamówienia. Stacje dozujące VTA Mobidos znajdują się zarówno w ofercie sprzedażowej, jak i najmu, orurowanie z tworzyw sztucznych lub stali nierdzewnej. Instalacje do wstępnego oczyszczania i flotacji. Renowację zbiorników betonowych za pomocą wykładzin polietylenowych. Szafy i systemy sterownicze, niestandardowe instalacje dozujące oraz stacje zarabiania polielektrolitów VTA. Nasze produkty zapewniają precyzyjne dozowanie, odpowiednie magazynowanie i prostą integrację z istniejącą infrastrukturą. Mieszacz liniowy VTA zapewnia idealne wymieszanie strumieni mediów roboczych. Nasze zaangażowanie nie kończy się na uruchomieniu. Dobrze zorganizowany serwis posprzedażowy zapewnia ciągłą gotowość i eksploatację Państwa instalacji. VTA to firma innowacyjna. Nasze opatentowane technologie, jak dezintegracja ultradźwiękowa, optymalizują przeróbkę osadów na oczyszczalniach ścieków. Podsumowując, VTA oferuje kompleksowe analizy ścieków, opracowania technologiczne, projektowanie instalacji, usługi serwisowe, produkcję urządzeń i elementów instalacji technologicznych, montaże i rozruchy, a także optymalizację już działających obiektów. Zgodnie z Państwa potrzebami zmieniamy nawet najbardziej unikalne zapytania w projekty szyte na miarę. Nasze proekologiczne rozwiązania ograniczają koszty operacyjne i ilości powstających odpadów, z korzyścią dla Was i środowiska. Naszym kompetencjom zaufali klienci z ponad 65 krajów. Dzięki indywidualnym rozwiązaniom i nowoczesnej technologii udaje się nam tworzyć nowe standardy w oczyszczaniu ścieków. Dziękujemy, że jesteś dziś z nami.
Pozwólcie nam Państwu razem kształtować przyszłość gospodarki wodno-ściekowej. Dla czystszego i bardziej zrównoważonego świata. Będzie nam miło otrzymać Państwa zapytania z branży wodno-ściekowej. Zapraszamy do kontaktu poprzez www.vta.c lub technologię.vta.cc.